Cześć, witajcie w trzecim odcinku Jakuby za kółkiem, jednakże w pierwszym teście nocnym. Gwiazdą dzisiejszego odcinka będzie legenda zza oceanu, często stojąca w cieniu Forda Mustanga. Czy słusznie? Przekonamy się już dzisiaj. Także tym ak- akcentem ja, stojąc na tle zielonego mana, przedstawiam Wam Chevrolet Camaro R S. Oczywiście R S to jest tylko pakiet, tutaj dokładkowy, tutaj jest przedni zderzak i tutaj na tyle taki emblemacik R S. I to w sumie tyle z pakietu R S. Chevrolet Camaro został zaprezentowany w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku i był on odpowiedzią na Forda Mustanga. Przez wiele lat Chevrolet próbował powtórzyć sukces pierwszej generacji, niestety nieudanie, bo pojawiały się wersje z czterocylindrową dwulitrówką o mocy często zawrotnych stu pięćdziesięciu do stu dziewięćdziesięciu koni mechanicznych, które lo-, rozpędzały się do setki w jakieś dwa lata. Tak naprawdę Chevrolet zrobił to tak, jak powinien w roku dwa tysiące ósmym, konkretnie w lipcu, kiedy została zaprezentowana piąta generacja Chevroleta Camaro. I widać było, że garściami czerpie z poprzednika. To jest natomiast szósta generacja tego już legendarnego modelu. No i niestety ostatnia, ponieważ Chevrolet zakończył produkcję Camaro pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ten egzemplarz to jest wersja mm, przez większość o, fanów w ogóle amerykańskiej motoryzacji nieakceptowalna, ponieważ tutaj pod tą maską wielką drzemie silnik trzy sześć V sześć o mocy trzystu trzydziestu pięciu koni mechanicznych oraz trzystu osiemdziesięciu pięciu niutonometrów maksymalnego momentu obrotowego. Co pozwala tej jednostce, oczywiście na, e, cała moc jest przenoszona na koła tylko i wyłącznie tylnej osi za pośrednictwem bardzo tragicznej skrzyni biegów, ale o tym będzie wspomniane. Deklarowany czas przez producenta, e, zero do sześćdziesięciu mil na godzinę. Kurwa!
Pozdrawiamy Tira.
Deklarowany czas przez producenta do sześćdziesięciu mil na godzinę to pięć i dwie dziesiąte sekundy. Nie będziemy dzisiaj tego sprawdzać, bo jest to bez sensu. Mm, nie jest to jakiś super szybki samochód, tak naprawdę ten samochód podchodzi już pod Gran Turismo, ponieważ ma bardzo dobre wyposażenie. O tym też za chwilę. Z najnowszych informacji wynika, że najnowsze Camaro będzie niestety elektryczne.
Tutaj mamy oczywiście srebrny kolor, tudzież niebieski. Nie wiem, ja się na kolorach nie znam. Niektórzy mówią, że to jest niebieski, niektórzy, że to jest srebrny. Ja uważam, że to jest srebrny i chuj. Charakterystyczne dla Camaro oczywiście antena w kształcie płetwy rekina. Bardzo malutkie szyby, e, zwłaszcza te w drzwiach. No i oczywiście maleńka szyba, która jest dosłownie taka, tak jak tu palcem kreślę. Tylna, że szyba tylnego rzędu siedzeń, który de facto istnieje, ale tylko w teorii. No słuchajcie, zrobiliśmy test tylnej kanapy w Camaro. Prawdzik, znaczy pan Jakub numer dwa, usiadł za sobą. Ehm, generalnie tak. Co powiesz?
Jest, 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 jest wygodnie, pięć gwiazdek, po, polecam wszystkim serdecznie, mam panoramiczny przód.
Mówisz, że to najcichsze auto świata, nie?
Widzę, tak, widzę wszystko.
Bo zatykasz sobie uszy kolanami.
No, nawet się mogę postarać. Bardzo wygodnie, bardzo, bardzo. Tu mamy oczywiście otwieranie tylnego.
No.
O, o!
Ale no, to typowe w Ameryce. Ale jeśli można się pocieszyć, to dziewięćset jedenaście, kurwa. dziewięćset jedenaście ma ten sam problem. I Nissan G T R. Duże, dwudziestocalowe felgi, to niestety, które swoje już przeżyły. Dość małe hamulce, które niezbyt dobrze radzą sobie z masą tego samochodu. No. Oczywiście wielkie końcówki układu wydechowego, który w tym egzemplarzu nie jest seryjny. Został on przerobiony przez właściciela tego samochodu, pana Wojtka. Pozdrawiamy serdecznie.
Przerywnik, disclaimer. Pogoda nie dopisała. Ale tak czy siak, nagramy dla was jak gada.
How dare you?
No i oczywiście mankament ele-, amerykańskich samochodów, a mianowicie teraz auto jest zablokowane, wyłączone, a i tak świeci się kurwa światło cofania. Stop. Nie jest to żaden fuck up, jest to tylko światło przeciwmgłowe tylne, które ja niechcący włączyłem, wsiadając do samochodu. Włącznik do tego światła jest w tak dziwnym miejscu, nie jest on na pokrętle ani na manetce do zmiany świateł, jest po prostu, to, jest to przycisk ukryty pod kolumną kierownicą, kierowniczą. Zresztą widzicie to teraz na zdjęciu. Także tyle ode mnie. Będziemy jeszcze na to narzekać w trakcie nagrania, ale jest to tylko światło, o którym dowiedzieliśmy się później. Także tyle ode mnie, dziękuję, oglądajcie dalej.
Nie
Malutka tylna szyba, znaczy nie jest taka malutka, ale jest pod du- dosyć dużym kątem, przez to nie za wiele w tej szybie widać.
Lusterka. To też warto o tym wspomnieć, o lusterkach, ponieważ to lusterko jest normalne. Natomiast drugie lusterko, przejdziemy sobie szybko, ono jest jak taka trochę lupa. Jak zobaczycie, nie, tego nie będzie raczej widać, ale to lusterko, ono ma takie powiększenie, to jest jak lupa. Więc te samochody są bliżej, się wydają bliżej. Co jest dobre i niedobre, ponieważ bardzo się odbija światło, zwłaszcza w nocy, ponieważ ten samochód jest bardzo niski. Dobra, omówiliśmy chyba już cały samochód, przynajmniej większość, tak mi się wydaje. Pewnie o czymś zapomniałem, no ale trudno. Więc teraz przejdźmy sobie do wnętrza. Kluczyk wygląda tak. O, nie jakoś specjalnie, ale jak na Camaro. Zademonstrujemy Wam proces odpalania, ponieważ można go odpalić z kluczyka. Trzeba bez ramki, jak to w kupę. O ty kurwo. Trzeba bez ramki, jak to w kupę. Przejdźmy sobie. Poproszę.
Proszę.
No. Także, co by tu powiedzieć? Ogólnie auto ma bardzo bogate wyposażenie, jak na tą wersję silnikową. Bardzo ciężko jest znaleźć Camaro z V sześć z takim wyposażeniem. Ponieważ mamy tutaj w ogóle kierownicę od wersji pięćdziesiąt, czyli powstałej na pięćdziesięciolecie modelu Camaro. Natomiast wersje pięćdziesiąt wychodziły tylko i wyłącznie z V osiem o mocy czterystu sześćdziesięciu dwóch koni mechanicznych. No ale mamy tutaj tak. Podgrzewanie siedzenia, wiane siedzenia, to w ogóle bardzo ciekawe. No. Mamy tutaj wyświetlacz, no łabrzesz fokusa. Mamy tutaj wyświetlacz, który jest, nie wiadomo dlaczego, ogólnie jest bardzo fajny, bardzo duży, bardzo intuicyjny w ogóle jest ten system. Ale jest on, może zapalmy sobie światło. O, dobra, niech będzie. Jest on pochylony tak jakby w dół. Nie jest on tak poziomo, o tak, tylko jest pochylony o tak. Nie wiem dlaczego, tak sobie Chevrolet wymyślił, ale trudno. Yy, mamy tutaj automat, o którym wspomniałem, ale o którym będzie mowa w trakcie jazdy. I ogólnie tak, przestrzeń tego samochodu jest ładna, jakby schludna, ale jest bardzo ciasny ten samochód. Tutaj nie uświadczycie żadnego schowka, ani tu, ani tu. Tutaj jest tylko taki malutki schoweczek, o tu, gdzie w sumie zmieści się telefon i nic więcej. Tutaj są dwa cup holdery. Oczywiście moja ukochana zostawiła tu swój termos, bo dlaczego by nie. Tutaj są w drzwiach, ale tego nie będzie widać. Ale są naprawdę, uwierzcie mi, malutkie. Jedyne, gdzie możecie coś schować, to tutaj w, e, w otwór od klamki i to w sumie tam kluczyk można schować, bo to jest w sumie jedyne miejsce, gdzie ten kluczyk ma jakikolwiek sens. Ponieważ tutaj jak macie coś, to będzie to co chwilę przeszkadzać, trzeba ten kluczyk poprawiać.
Tak to jest dziwne. No jak na V sześć brzmi moim zdaniem całkiem spoko. Pogoda nas nie rozpieszcza, no ale przejedziemy się kawałek. Kurwa, te wycieraczki muszę sobie zmienić, bo są za, za ostre. O, tak lepiej. No, przejedziemy się kawałek tak sportowo, co by go może posłuchać. No, takie dwie rundki zrobimy, bo jazda taka po mieście będzie zaraz.
Dis.
Tylko mamy tutaj w ogóle trzy tryby jazdy. Jest to tour, teraz jesteśmy na sporcie, ale mamy tak tour, czyli taki komfort, mamy sport oraz snow ice. Oj, żebym się za daleko zajechał. Ehm, no ale nic, sobie nawrócimy szybciutko. No i mamy też tryb drift, który niewątpliwie... Uuu! O, tak.
Błysnęło?
Mamy też tryb drift, który znajduje się tutaj. Mianowicie jest to nic innego jak przycisk do wyłączenia kontroli trakcji. Ale co kto lubi. Jeszcze nas burza musiała złapać w trakcie nagrań. No cóż, bywa.
Burza jak Camaro.
No nie no, na Snow Ice to może nie. No my sobie tutaj teraz przejedziemy. Ja się niestety zagapiłem, ale no trudno. Trybu driftu nie będziemy pokazywać, bo nie chcemy zaliczyć symulatora latarni.
Jak niektórzy kierowcy Mustanga.
No, ale możemy sobie spróbować, jak to wyjdzie.
Jednak sugerujemy chyba włączenie wycieraczek na wyższym trybie.
No właśnie przełączyłem. Tutaj sobie zrobimy szybką nawrotkę. I pojedziemy w drugą stronę. I tam zrobimy rondo bokiem, słuchajcie.
Jesteście na to gotowi? Bo my nie.
Ja też nie. Myślę, że na to nikt nie jest gotowy.
Kamerka.
Niestety wiąże... Ten samochód jest długi dosyć,
Co wiąże się z tym, że trzeba robić nawrotkę czasem dwa razy.
że trzeba często robić na dwa razy. No, ja też nie chcę specjalnie świrować, bo jest dosyć mokro, a jednak napęd na tył. Może moc nie jest tutaj duża, bo ten samochód też jest ciężki, bo waży około tysiąca chyba siedmiuset osiemset kilogramów, ale to jest do sprawdzenia. Pewnie faktyczna waga będzie wam się wyświetlać na ekranie. No. Dobra, to co, jeszcze raz zrobię sobie na manuala. Sobie przełączę jeszcze wycieraczki, no może
Na tak zwanego manetkala.
zrobię sobie redukcję na trójkę. O, jakiś koleżka jechał.
No, że tak, tego słuchać z zewnątrz, no, jest to w ogóle przyjemny pomruk w miarę, nie tak jak... Okej, Audi R S trzy brzmiało, ale tamten wydech moim zdaniem był nieco przesadzony w takiej codziennej jeździe, a tutaj ten wydech jest dosyć cichy. E, do tego ma e, odłączenie cylindrów, o którym powiem szybciej, e, szybciej, później, które sprawia, że jest on trochę cichszy. No i takiej codziennej jeździe. Dobra, to co? Ostatni raz, ostatnie przyspieszenie, tym razem już w trybie auto. No. Ciekawe, no ten czas do setki nie jest jakiś porywający, ale tak jak wspomniałem, to auto podchodzi bardziej pod Grand Tourera. Jeździ, no. Ma zapas mocy, pozwala wyprzedzić cztery ciężarówki. Fajne ma w ogóle bardzo radio, bo ma system nagłośnienia Bose, który brzmi bardzo fajnie, ale przy głośniejszej muzyce i mocniejszym basie powoduje to drganie lusterek, co jest takie trochę mylące często. I my się zastanawiam wtedy, co się dzieje, a to po prostu drga ci szyba od e, basów. Spróbujemy może ruszyć z tego.
Spróbujemy z trybu.
Ja po prostu wyłączę kontrolę trakcji i wcisnę na maksa. Mam nadzieję, że nie jebnę w barierkę. Otworzymy sobie nieco szyby.
Módlcie się za nas, bo nie wiemy.
W imię Ojca i Syna.
Syna i Ducha Świętego.
O, no troszkę nas postawiło bokiem.
Więc jedziemy.
No, je-, jedziemy, jesteśmy już za kółkiem. No i co? No ja bym się chciał w sumie podzielić takimi drobnymi spostrzeżeniami w trakcie jazdy. No więc jakby jeżdżę tym samochodem w sumie już cały dzień. Kilka rzeczy przykuło moją uwagę. Po pierwsze, to jest wielkie auto, które już, no nie jest może tak wielkie jak Dodge Challenger, ale jest wielkie. A miejsca w środku jest naprawdę mało. Szyby w oknach są tak malutkie, że e, ja mam pewną teorię, dlaczego one są tak malutkie. One są po to, że jeżeli wyrwiecie jakąś dupeczkę pod remizą na ten samochód i ona dowie się, że to nie jest jednak Mustang, to te szyby są po to takie małe, żeby nie mogła już wam uciec. No, także Druga rzecz, wielka maska. A, bo nie dopowiedziałem. E, a propos tej wielkości. Ja, żeby się, siedzieć w miarę tu komfortowo i nie wadzić głową o sufit, to muszę siedzieć bardzo nisko. I tak nie siedzę najniżej, bo jak siedzę najniżej, to siedzę mniej więcej tak. I wtedy już nie widzę z przodu nic, bo maska jest tak długa, e, że żeby widzieć koła poprzedzającego mnie samochodu, czyli taki w sumie zdrowy nawyk, jak się stoi w korku, no to ten samochód musi być dobre dziesięć piętnaście metrów przede mną. Tak długa jest tu maska. Tak jak wspomnieliśmy już, podczas oględzin auta mamy tu silnik trzy sześć V sześć o mocy trzystu trzydziestu trzech kurwa, trzystu trzydziestu pięciu koni mechanicznych i w momencie obrotowym trzystu osiemdziesięciu pięciu niutonometrów. E, co daje oszałamiające, deklarowane przez producenta zero do sześćdziesięciu mil na godzinę w okolicach pięciu i dwóch dziesiątych sekundy. Nie jest to jakoś specjalnie szybko, ale też wystarcza, żeby ruszyć pod świateł, tudzież wyprzedzić jakąś ciężarówkę. Moim zdaniem jest to takie, ten samochód z tym silnikiem właśnie trzy sześć V sześć podchodzi pod takie trochę Gran Turismo. Ten samochód, w ogóle warto też zwrócić uwagę na jego wyposażenie. Generalnie ciężko jest znaleźć Camaro z V sześć z tak bogatym wyposażeniem jak tutaj. Bo mamy tutaj i wyświetlacz head-up display. To podaj kamerę, ja pokażę. Mamy tutaj i wyświetlacz taki ładny head-up display z obrotomierzem, z przeciążeniami, nawet z prędkością. No i takie ładne zegary, gdzie mamy oczywiście obrotomierz, prędkościomierz, no i cztery zegary, które są po kolei od lewej strony ciśnieniem oleju, temperaturą, e, temperaturą płynu chłodniczego, tak, tak, e, temperaturą płynu chłodniczego, oczywiście poziomem paliwa oraz napięcia na akumulatorze. Co ciekawe, e, licznik jest wyskalowany do stu sześćdziesięciu kilometrów na godzinę. Pomyślicie sobie, no, pewnie jest w milach. Otóż nie. E, można to sobie przełączyć. Niestety podziałka się nie zmienia. Jeżeli zmienimy sobie na jednostki e, imperialne, czyli to po prostu cofa się wskazówka i pokazuje, jakbyśmy jechali wolniej. Niestety podziałka się nie zmienia. No, druga rzecz dosyć ciekawa w tym samochodzie to jest system odłączania cylindrów.
Mam nawet zbliżenia na to.
Tak, widzicie, w tym momencie y, jedziemy sobie tak w miarę delikatnie, więc silnik nam przełączył, odciął nam dwa cylindry i w tym momencie pokazuje nam V cztery. O, już V sześć, bo wyczuł takie mocniejsze, ale jeżeli pojedziemy sobie w miarę, powiedzmy, jednostajnie powoli, to on powinien zaraz przełączyć się, o tak jak teraz, w tryb czterocylindrowy, czyli mam po prostu dwa cylindry mniej i troszeczkę oszczędzamy na paliwie. Ja zrobiłem tym samochodem już około stu, dwustu kilometrów, no i mam, udało mi się osiągnąć spalanie na poziomie trzynastu i siedmiu dziesiątych litra, ale no jeździmy trochę po mieście. Chwilę jechaliśmy obwodnicą, ale to dosłownie chwilę i to też nie jakoś mega wolno, bo jechaliśmy tam, przez chwilę jechaliśmy może osiemdziesiąt, bo było tro-, były też trochę korki, ale jadąc tak sto dwadzieścia, sto trzydzieści udało się te, nawet na chwilę podało, udało się zejść poniżej trzynastu litrów, no ale teraz jeździmy już od jakiegoś czasu w mieście, więc to spalanie swoją drogą nieco większe. Eee, kolejna rzecz, to jest ta pierniczona skrzynia automatyczna, eee, która jest dramatyczna.
Haldex to przy tym nic.
Tak, Haldex to przy tym nic, ponieważ skrzynia ta to jest, jest ośmiobiegowa, ale te biegi zmienia z prędkością zepsutej wiatrówki ła-, e, ładowanej przez złamanie. Także jeśli ja bym miał wybierać, to już bym wolał mieć manual. Naprawdę. Mimo że nie hejtuję automatów, lub lubię, uważam, że często jest to też fajniejsza opcja, zwłaszcza jak się jeździ po mieście. Ale skrzynia w tym samochodzie jest tragiczna. Ja nawet nie jeżdżąc już tym samochodem, nawet nie daję mu w palnik, że tak powiem. No bo po prostu ta skrzynia jest dziwna. Nawet przy głupim przełączaniu na wsteczny trzęsie tym samochodem. W ogóle a propos wstecznego, to no jest pełen, pełen niedorzeczności ten samochód. Może to przez swój wiek i przez to, że już troszkę przeżył, bo to jest okolic dwa tysiące szesnastego siedemnastego roku. No i na przykład nam się tak nie, nie z dupy zaświecił check engine, który potem z-, zgasł. Teraz właśnie świeci się cały czas, e, światło stopu, znaczy światło cofania, które lekko przysłania kierunkowskaz, które w tym aucie są. Tak. No, to jak już go trochę zje-, a nie, dobra, jeszcze nie. E, kolejna rzecz, no jak w aucie takim jest, nie jest to auto najtańsze, ale moim zdaniem powinny w tym aucie być ściemniane lusterka. Dlaczego? Ponieważ ten samochód jest niski. Jest bardzo niski. E, i często jak ktoś jedzie po prostu za nami, to dostajemy światłami po oczach. Właściciel tego samochodu, pan Wojciech, poradził sobie z tym, po prostu są przyciemnione szyby. Dosyć mocno. Więc nie jest to aż tak uciążliwe. Ale mimo wszystko, jak się chce, jak jest cieplej i chce się pojechać z otwartymi szybami, no to mimo wszystko bardzo Bardzo daje to w oczy. No, tego pocisnęliśmy, to może teraz do zalet przejdźmy. Zalet, no to przede wszystkim wygląd. Camaro mi się bardzo podoba. Druga rzecz, no to to jest to wyposażenie. Mamy tutaj wianą dupę, podgrzewaną dupę, klimatyzację dwustrefową. Eee, oczywiście pełno kolorków. W ogóle temperatura też w tym aucie się ciekawie ustawia, ponieważ żeby ustawić temperaturę, widzicie tutaj po, e, nawiew, prawda? To żeby ustawić temperaturę, łapiemy tą dużą srebrną obręcz i ją sobie przekręcamy i temperatura się zmienia. E, e, odpalanie z kluczyka już widzieliście, ale to ma większość amerykańskich samochodów. No.
To by było na razie na tyle.
To by było na razie na tyle. Pewnie zaraz nam się coś przypomni, to o tym powiemy, bo też nie chcemy się powtarzać względem tego, co powiedzieliśmy już na omówieniu tego samochodu z zewnątrz. Więc tak. Widzimy się.